Oto ziemia goślińska z lotu ptaka. Nie wszyscy wiedzą, że jej zasiedlenie nastąpiło już dziesięć tysięcy lat temu. To stąd pochodzi motyka z poroża renifera, najstarsze znalezisko archeologiczne w Wielkopolsce. Nadanie praw miejskich miało tutaj miejsce w czternastym wieku, dokładnie sześćset dwadzieścia pięć lat temu. A dziś? Dziś to jedna z najprężniej rozwijających się gmin w kraju. Perspektywa lotu ptaka to dobry sposób, by bliżej przyjrzeć się murowanej Goślinie, która znajduje się w pierwszej setce najatrakcyjniejszych miejsc do zamieszkania w Polsce. Sercem murowanej Gośliny jest Plac Powstańców Wielkopolskich. Co ciekawe, od zawsze posiadał on tylko trzy zabudowane pierzeje. Na jego rewitalizację zostało zarezerwowanych ponad siedem milionów złotych, co z pewnością sprawi, że wkrótce zaliczany będzie do najładniejszych wielkopolskich rynków. Będzie powodem do dumy dla mieszkańców miasta i gminy. Na rozwój gminy wpływa bez wątpienia Goślińska Strefa Przemysłowa. Biznes zawsze potrzebował miejsc i ludzi, którzy ze zrozumieniem podchodzą do jego potrzeb. Ułatwienia infrastrukturalne oraz konsekwentna i przewidywalna polityka podatkowa pozwalają na szybki rozwój. Strefa daje pracę ponad tysiącu stu osobom. Powierzchnia magazynowo-produkcyjna budynków to blisko siedemdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych. Dla uzmysłowienia jej ogromu porównajmy to do największego placu w Murowanej Goślinie, Placu Powstańców Wielkopolskich. To pięć razy więcej. Firmy działające w G S P zasilają budżet gminy ponad dwoma milionami złotych rocznie. A to jeszcze nie koniec. W najbliższym czasie uruchomienie działalności planuje kolejnych pięć firm, co może stworzyć kolejne pięćset miejsc pracy, jak również oznaczać dodatkowy milion w dochodach gminy. Na jakość życia w gminie wpływa dynamiczny rozwój infrastruktury. Nowe drogi, kanalizacja i obwodnica. Ta ostatnia to niewątpliwy sukces Murowanej Gośliny. To właśnie gmina przekonała władze województwa, by obwodnica stała się jednym z najważniejszych priorytetów ostatniej perspektywy unijnej w Wielkopolsce. Techniczna koncepcja obwodnicy to projekt Murowanej Gośliny. Gmina wykupiła sto pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych gruntów o wartości siedmiu milionów złotych. Dzięki nowej drodze znacząco spadł ruch tranzytowy przez centrum miasta. Przed wybudowaniem obwodnicy przejeżdżało tędy nawet piętnaście tysięcy samochodów na dobę, w tym trzy tysiące ciężarówek. Korki na ulicy Poznańskiej i Rogozińskiej odeszły w niepamięć. Jako aktywny członek międzynarodowej sieci miast dobrego życia Cittaslow, Murowana Goślina pamięta o zasadzie zrównoważonego rozwoju. Budowa stu kilometrów sieci kanalizacyjnej to zadanie, które postawiła przed sobą gmina, inicjując powstanie Związku Międzygminnego Puszcza Zielonka.
Kanalizacja sanitarna to jednak nie tylko dbałość o środowisko naturalne, to także niebagatelne oszczędności. W niedalekiej przyszłości z tych udogodnień skorzysta nawet dziesięć tysięcy jej mieszkańców. Ocenia się, że w skali roku mieszkańcy oszczędzać będą nawet milion złotych. Infrastruktura to również nowe drogi. W ciągu ostatnich czterech lat przystąpiono do budowy sześciu nowych ulic, a w związku z rozwojem sieci kanalizacji do tej pory przebudowano ponad dwadzieścia kilometrów dróg. To wszystko wpływa na atrakcyjność gminy w krajowych rankingach. Niebagatelną rolę odgrywa siatka połączeń z Poznaniem. Każdego dnia kilka tysięcy osób wyrusza w podróż do stolicy Wielkopolski samochodem, pociągiem lub autobusem. Dzięki współpracy z Urzędem Marszałkowskim na terenie gminy powstał nowy przystanek kolejowy. Jego nazwa Zielone Wzgórza to ewenement w skali kraju. Nawiązuje wyłącznie do nazwy osiedla, w pobliżu którego powstał. Wkrótce powstaną kolejne dwa przystanki, dzięki którym na linii Poznań-Gołańcz nie sposób będzie znaleźć gminy z większą ich ilością. Przy miejskim dworcu kolejowym powstanie nowoczesne centrum komunikacyjne. Możliwe będzie uruchomienie dodatkowych kursów szynobusu. W najbliższym czasie zostanie zwiększona dwukrotnie liczba kursów autobusów na osiedle Sobieskiego, a dodatkowo już w przyszłym roku zacznie obowiązywać porozumienie z gminami aglomeracji poznańskiej, dzięki czemu mieszkańcy Murowanej Gośliny będą mogli korzystać z jednego wspólnego biletu, tańszego o dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Murowana Goślina skutecznie pozyskuje fundusze unijne. W ciągu ostatnich lat na terenie gminy powstały nowe inwestycje za niemal trzysta milionów złotych. Obwodnica, drogi i kanalizacja to tylko niektóre z nich. Droga z Murowanej do Zakopanego to prawie pięćset kilometrów. Właśnie tyle liczą szlaki rowerowe w Puszczy Zielonka. Murowana Goślina doskonale wykorzystuje fakt, że prawie połowę powierzchni gminy stanowią lasy. To jeden z najwyższych wskaźników w całym powiecie poznańskim. Właśnie dlatego Murowana Goślina kilkukrotnie została uhonorowana tytułem gminy przyjaznej rowerzystom. Konsekwentna realizacja polityki przestrzennej na terenie miasta i gminy sprawia, że adres marzeń to nie pusty slogan. Na terenie gminy cały czas rozwijają się tereny budownictwa indywidualnego oraz zbiorowego. Już w przyszłym roku zakończy się pierwszy etap inwestycji jednego z najprężniej działających wielkopolskich deweloperów. Docelowo przy ulicy Pogodnej i Okrężnej powstanie osiedle dla ponad tysiąca osób.
Gmina może pochwalić się również wzorowym systemem opieki przedszkolnej. To najlepszy system w całym powiecie i jeden z najlepszych w Polsce. W Murowanej Goślinie każde dziecko może liczyć na miejsce w przedszkolu. Starsze dzieci chodzą do odnowionych i termomodernizowanych szkół podstawowych. Dzięki współpracy rodziców i samorządu lokalnego powstaje nowoczesne i wielofunkcyjne boisko sportowe w historycznej części miasta. Nie jest wyjątkiem. Obiekt przy ulicy Szkolnej będzie jednym z kilku w gminie. Obok nowego gimnazjum działa również hala widowiskowo-sportowa. W ostatnich latach zainwestowano blisko cztery miliony złotych w kulturalny i sportowy rozwój terenów wiejskich. Gmina zaangażowała się w budowę i modernizację świetlic w Boduszewie, Głęboczku i Rakowni. Na obszarach wiejskich powstały boiska lub place rekreacyjne. Zarówno nowo powstałe budynki, jak i infrastruktura są intensywnie wykorzystywane przez mieszkańców nie tylko tych wsi, co sprzyja budowaniu więzi społecznych. Z osiągnięć ostatnich lat można być dumnym, jednak dla burmistrza Tomasza Łęckiego te osiągnięcia są impulsem do pracy na rzecz ciągłego, stabilnego rozwoju Murowanej Gośliny. W wyborach samorządowych zagłosujmy na doświadczenie burmistrza Łęckiego i popierających go kandydatów na radnych rozwoju ziemi goślińskiej. Wspólnie mają potencjał niezbędny do tego, by Murowana Goślina kontynuowała pasmo sukcesów w następnych latach.